Cześć! Rozwiązanie tego zadania przedstawię w trzech odcinkach. Dwa z nich będą bonusem dla osób wspierających kanał, natomiast teraz pomogę Ci rozwiązać przykład A. Pierwsza rzecz, od której zaczynamy, to, uwaga, definicja miejsca zerowego. Zapisz ją w komentarzu pod tym zadaniem, pod tym filmikiem. Nie sugeruj się komentarzami innych osób, chociaż możesz sobie sprawdzić, czy Twoja definicja wygląda podobnie. W każdym razie niech każda osoba, która ogląda ten film, wklei taką definicję. W ten sposób się uczymy i tą definicję, może jakąś inną, fajniejszą znajdziesz wśród komentarzy, która szczególnie spodoba Ci się, to zapisz ją w zeszycie. Dobra? Niech w każdym takim rozwiązaniu pojawi się coś dodatkowego, coś, co później pozwoli Ci się lepiej przygotować do matury. Od czego zaczynamy? Chcemy odczytać z wykresu zbiór argumentów, dla których funkcja przyjmuje wartości ujemne. Pomogę Ci w ten sposób. Zobacz. Narysuj sobie w zeszycie tylko oś x. Następnie odczytajmy miejsca zerowe z wykresu funkcji lub stąd. Popatrz. To jest jedno miejsce zerowe, tutaj jest drugie miejsce zerowe. Miejsca zerowe zaznaczam na oś. Tu mam minus dwójkę, tutaj mam jedynkę. Zwróćmy uwagę, że wykres rysujemy od góry z prawej strony, tak, i przecinamy jedynkę i przecinamy minus dwójkę. A raczej w minus dwójce, przepraszam, odbijamy się. To będzie miało znaczenie w dalszej części rozwiązania. W każdym razie, jakbym sobie tutaj narysował wykres, o jakoś tak, tu się przecinam, a tutaj się odbijam. Dobrze. I teraz chcemy zapisać zbiór argumentów, dla których funkcja przyjmuje wartości ujemne. Symbolicznie zapisujemy to w ten sposób. W od x jest mniejsze od zera, wtedy i tylko wtedy, gdy x należy. I tutaj musimy sobie zapisać przedziałami to wszystko. Czyli patrzymy na tą część wykresu, która jest pod osią x, tak, dobrze mówię.
A zatem pod osią x jest ta część wykresu i ta część wykresu. Dobra. Pierwszy przedział od minus nieskończoności do minus dwójki. Uwaga, tutaj będzie przedział otwarty, ponieważ nie mamy dopuszczonej równości. Suma od minus 2 do 1. To jest drugi przedział. W takich dwóch przedziałach ta funkcja przyjmuje wartości ujemne, czyli wykres funkcji jest położony pod osią x.